A zobaczymy, jak to będzie z rybami. Pierwszy rzut od razu z biurka. Jest! Pierwszy rzut. Kolejna. Siedzi. Jest. Od razu wam mówię, że to ma gdzieś około dziewięćdziesiąt centymetrów, nie? Tam jest druga. Nie wiem, czy będzie widać. To miejsce jest kozak. Tutaj widać ewidentnie, jak małe rybki są przy samym wierzchu, a większe ryby są głębiej, w pół wody. Ogólnie tu jest taka skarpa, że stawiam, że tutaj rozpędził się i bym mógł skoczyć sobie na banie bez żadnego ryzyka. A zobaczymy, jak to będzie z rybami. Pierwszy rzut od razu z biurka. Jest! Pierwszy rzut, jest ryba w pierwszym rzucie. Nawet, nawet nie strzaiłem. Jest płotka, patrzcie. Pierwszy rzut, nie? Ale od razu ciężko będzie wam to pokazać. Kurczę, też ją tak rzucać ze skarpy. Dobra. Schodzę do dołu, ale stawiam, że wtedy mnie one zobaczą. Pierwszy rzut i od razu płotka. Tutaj są większe ryby i one mnie interesują. Ale jest tu jak w akwarium. Naprawdę. Stawiam, że bez polarów polaryzacyjnych bardzo dobrze widać. Dobra, rzuciłem. Pierwszy opadzik. Powoli zwijam. O, całe statko odprowadza. Oj, wzdręga była mała. Jest ryba, kolejna ryba. Wzdręga. To jest miejscówka. Wiedziałem, żeby pobawić się z białorybem. Kurczę, ale tu jest ryb. Kolejna rybka. Ale mówię wam, że chwila, moment. Najlepsze jest to, że można sobie wybrać, czy chce się tą rybę zaciąć, czy nie. Ale tak naprawdę jest masa tego. Więc też jest ciężko uciec z przynętą, bo od razu kolejna. Teraz jest falowanie i nie widzę tak naprawdę. O, widzę, odprowadzają kolejne. Kolejne, kolejne rybki. O, okoń? A nie, wzdręga. O, już ściągnęła mnie gumka. A nie, jest tak fajnie się wygięła. Więc będzie to ciekawa praca.
Śmieszne. Słońce zaszło i od razu ryby się zwinęły. Albo też już mnie przyuważyły i zeszły niżej. Po prostu uciekły z miejscóweczki. Też jeszcze oddam trzy rzuty kontrolne. Jak nic nie będzie, to zmienię miejscówkę. Dobra, ostatni rzut zrobię. Troszkę wiatr wieje i mam mniejszą kontrolę, ale jak ktoś łowi płotki albo wzdręgi, to wie, że to są agresywne puknięcia tych ryb. O, jakaś mała wzdrążka goni, goni. O, ja się złapała. Taka sztuka. Jak widzicie, o, tanta, koralik chyba trzy i pół milimetra <clears throat> albo czwórka, też dokładnie nie pamiętam. I hak muchowy. Dosyć spory, bo no bez przesady, ale jakieś maluszki mnie nie interesują, a jak weźmie większa ryba, to żeby haczyk wytrzymał, a te mniejsze, żebym nie łapał tych mniejszych też ryb. O to chodzi. Dobra, lecimy dalej. Siemanko, jak widzicie, dzisiaj wybrałem się z ultralightem. Najlepsze jest to, że zamiast się na początku przywitać, to jak zwykle już wędka w wodzie, już trzeba łowić. Więc witam się teraz. Jestem na zbiorniku, gdzie jest bardzo czysta woda. Jeżeli wiecie, gdzie to jest, to nie musicie mi pisać, o, to jest ten czy ten zbiornik. Wiem, na którym zbiorniku jestem. Więc to taka informacja. Hmm. Jak widzicie, będę łowił na tanty, na ogólnie mikro przynęty, bawił się z wzdręgami, płotkami. Pierwsze miejsce już dało tam jakieś pierwsze rybki. Woda jest bardzo czysta tutaj, więc najlepsze jest to, że widać, jaka ryba atakuje.
Najlepsze jest to, gdy świeci słońce, to mam brania, a gdy słońce znika za chmurami, to tych brań jest o wiele mniej. <laughs> Więc tak naprawdę teraz jest duża chmura, dlatego nagrywam ten wstęp. Pudełeczko z przynętami gotowymi. W tytce mam, w razie czego masz, mogę sobie zawsze ułożyć jakąś gumkę, haczyczek dołożyć, większy, mniejszy, krętlik zmienić, nie krętlik, tylko zmienić główkę na większą, cieńszą gumkę. I super glue jest bardzo ważne, ponieważ rybki atakują tak, że trzy cztery brania i z haczyka ściąga się gumka, więc dlatego przyklejam krętlik do gumki i dobrze by było, żeby klejem nie dokleić żyłki, bo wtedy tak mi się wydaje, że ta żyłka traci właściwości i pęka, co miałem ostatnio właśnie taką sytuację, bo dzień przed majówką też byłem na rozeznaniu takim z ultralightem i fajny, stawiam, że to był fajny karaś. Z, urwał mi żyłkę właśnie w tym momencie, gdzie się kończyło, to znaczy było wiązanie, bo było widać, że się robi spiralka od wiązania i tam pękło, więc tyle. Widzę tam krąpie. Spróbujemy krąpie. O nie, już wzdręgi płyną. Du, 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 du. Też wiatr wieje tak. O już, o, spadła. Druga atakuje, nie, trzecia. Nie, zostawcie to. Rzucę tam daleko. Minę te maluchy. O, tam ładniejsze. No, no, która, która? No wie, o, większe już nie są takie. Skore. O, zostaw to. Dobra, przy... Dobra, przynęta spadła. No już płynie wzdręga. Już, zostaw to. Ty też. Ale takiego krąpie z dwadzieścia pięć. Fajnie by było chapnąć.
Ostatnio miałem żyłkę taką pstrągową zero czternaście i nie mogłem dalej rzucić i nie czułem przynęty, więc kupiłem sobie taką przyponówkę zero dziesięć, pięćdziesiąt metrów w zupełności to wystarcza, ale od razu mam dalsze rzuty i lepiej czuję przynętę. Minus jest taki, że yy, główka szybciej spada, bo jest mniejszy opór. Żyłka wstawia w wodzie, ale coś za coś. O, w końcu to jest to. Słońce wyszło, więc powinny być brania. Czekamy sobie, aż opadnie, może coś z opadu będzie. Jest. Ach, z opadu. Co to jest? Ha! Kto by się spodziewał, kolego? Okonek. O, taki. Czeka. Już mi znikł z widoku. Hm. Najśmieszniejsze jest to, że dużo wzdręg atakuje styk żyłki z wodą. No po prostu widzą, że coś jakby jest na powierzchni i dużo, wiele razy mam tak, że właśnie odprowadzają i atakują wręcz ten styk. Dobra, jeszcze jeden rzut. W tym miejscu widać, że nie ma tutaj rybki. Też jakby czyste dno jest. Nie mają gdzie się ta drobnica schować. Więc miejsce im to nie pasi. Nic nie odprowadza. Słońce świeci, a nic nie odprowadza. Pokażę wam, jaka jest tutaj czysta woda i jaki jest tutaj spadek fajny.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Jest, jest, jest. Uuu, wyskoczyła! Taki pstrągowy zapęd. Płotka. Szalona płotka. Spokojnie. Kurczę, ale wieje. <laughs> Dobra, tutaj się schowam. Stawiam, że zaraz wejdę na to drzewo. O, jest. Niebezpiecznie. Cały gang. Gang wzdręg. No, która większa? Tylko te większe. Dobrze.
Jest, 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 jest. Kolejna. Tym razem wzdręga. Nie, płotka. Kurczę. Bardzo ma... Co to jest ta ryba? Pany. Czerwone płetwy, ale oko ma normalnie złote. Okoń. Mnóstwo drobnicy. Mnóstwo. Ale same maluszki. Ja pierdzie. Oj. Kurczę, okonek. Do widzenia.
Pudełko nieprzemakalne. Patrzcie, pudełko nieprzemakalne okazało się jednak przemakalne. Chyba że to jest z tych, jak wpuści, to nie wypuści. Zobaczcie, jakie tam dwa duże amury płyną. Kurczę, nie zobaczycie tego. Trzy i jeden większy od drugiego. Widzicie to tam? Mam nadzieję, że to widzicie. O. Widzicie te ryby? Przecież to są torpedy. Pod drzewem. A tutaj jest linek. O. Jakby ktoś się pytał, jakie okulary? Hype tackle. Sztos, patrzcie, jak sobie to majestatycznie wisi w wodzie. Patrzcie. Od razu wam mówię, że to ma gdzieś około dziewięćdziesiąt centymetrów, nie? Tam jest druga. Nie wiem, czy będzie widać. Ale tam widzę, że dobrze widać. O. Akwarium, nie? Ogólnie bym kamerkę wsadził do wody, ale tu jest cień. Nie będzie tego widać. Zobaczcie, jaki sztos. Mm.
Żeby tego było mało, to patrzcie tu. Widzicie, co jest grane? Dobra reklamka okularów, co? Ale one tam płyną dalej. Mam osiem procent baterii. Cofam się już bez wędki, żeby wam to pokazać, jak one pływają. Kosmos. O, odpłynęły, przyczaiły mnie. To, przyczaiły mnie. Ale tutaj jeszcze macie małego amurka. Sztos. Dobra, zmieniam baterię, bo mam tylko osiem procent. A nie chcę, żebym się zaraz rozładowała, jak będzie jakaś fajna. Nie wiem, czy to będzie widać, ale amurek zgarnął normalnie trawę z powierzchni. A obok niego płynie kleń. Nie no, w okularach to zupełnie widać, jakby te ryby w powietrzu to pływały. Przy takiej czystej wodzie. Płynie jedno oko. Nie trafił. Byłby dwudziestaczek. Jeszcze jedną szansę. Siedzi. Jest. Patrzcie.
O nie, urwij mi. Jest okonek. Ale jojo. Wyczaiłem go. Pierwszym razem nie trafił. Spokojnie, zaraz cię wypuszczę. Ej, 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 kolego. Kurwina. Przepraszam. Hm. Kurczę, trochę szkoda, że się zerwał. Moja wina, bo wypadł mi z ręki i urwał żyłkę. Mam nadzieję, że mu nic nie będzie. Co, uwiązałem zestaw kolejny, zupełnie inny. Teraz biały twisterek. I bawimy się dalej. Niedobrze, że go tak zostawiłem z tym. Chyba że weźmie drugi raz, to wyczepię. Taki mały zestawik. Perełka twisterek od Dragona. Zobaczymy. O, kolejny okonek. Aj, wypuścił, ale mniejszy o wiele. Złapał za... Ten okonek złapał za ogonek. Jakbym bardzo chciał, ale niestety nie idzie nic wymodzić. Jeszcze chmury naszły. Słońce zasłoniły. I jeszcze jedna sprawa. Dużo węży. Jak ktoś nie lubi węży, nie polecam. W innym miejscu też był makaron. Chyba z pięć albo z sześć głów się owinęło wokół siebie i się tam kisiły. Wiecie, żeby zrobić tą scenkę, musiałem przejść dwa razy? Nigdy więcej. Dobra, to by było na tyle. Starałem się coś dołowić na koniec, ale niestety nic się nie udało. Finalnie i tak to było fajnie, więc dzień uważam za udany, ponieważ bardzo ładne widoki, ciepło i jakaś rybka wpadła. Jeszcze przejdę przez jedną górkę i zawijam do auta. Siemanko, elo, cześć.